To słuchajcie, teraz będą takie na początek pytania o Irenie Landau albo o jej książeczkę. Kto chciałby spróbować? Marysia, wybierzcie, tylko teraz tak. Pytajcie o klasy. Trzy osoby z klasy trzeciej A, trzy z trzeciej B i trzy z trzeciej C. No, trzecia A wstać, a wy opuśćcie rączki. Kto chciał startować i wybierzcie trzy osoby.
To może tutaj Marysia, jak dobrze mówię.
Chodź, Marina.
Tutaj koleżanka obok w pomarańczowej bluzce i może tam chłopiec w czerwonej bluzce.
Teraz trzecia B, tak? Trzy osoby. A może Kacper przeczyta dla nich pierwsze pytanie. Proszę, Kacper.
Jak nazywa się chłopiec, główny bohater książki Niesforna piłka?
Właśnie. Imię i niesforna piłka. Ja Wam przed chwileczką te książeczki pokazywałam. I piszecie sobie, czy pamiętacie, jak miał na imię ten chłopiec od niesfornej piłki? Mikołaj.
A piszemy.
Tylko imię, tylko imię. A ja Wam pokażę, tylko nie wolno dużo. Widzicie już? Zobaczymy, czy
Nie.
Kogoś? To Katarzyna przeczyta teraz drugie pytanie.
Co się stało? Nie. Co stało się pieskowi Medarowi z sierścią?
Pamiętacie?
Ja również Was witam serdecznie w imieniu własnym i pana burmistrza, który miał inne obowiązki i nie mógł dzisiaj zaszczycić nas swoją obecnością na dzisiejszym spotkaniu. Życzę wiele uśmiechów, radości, zadowolenia, a z okazji kończącego się roku, tak tu kolega powiedział, samych piątek, a nawet pasków na świadectwie życzę.
Pomyślności, wakacje, żeby były udane, spełnione i żebyście pełni sił w zdrowiu wrócili we wrześniu do pracy i mogli zająć się dalszym, dalszą edukacją i jakoś żyć szczęśliwie. Tutaj chciałem jeszcze dodać, że dzisiejsza impreza nie byłaby na pewno tak zorganizowana, jeżeli by nie było to inicjatywy ze szkoły, bo sama rada raz, że nie ma pomieszczeń, nie mamy przygotowania zawodowego i na pewno byśmy sobie nie pozwolili, żebyście mogli tu spotkać się i być zadowoleni. Dlatego chciałem w imieniu całej Rady Własnej podziękować dyrekcji, pani dyrektor osobiście, całemu gronu pedagogicznemu, oczywiście całemu gronu pedagogicznemu za ten wkład, który, bo jednak moglibyście już być w domu, musicie siedzieć po godzinach, po południu, a i tą robotę wykonywać. Serdecznie dziękujemy, wszystkiego dobrego również.
Słuchajcie, wszyscy chłopcy ustawiają się za mną, a wszystkie dziewczynki za panią Asią. Robimy dwa pociągi, zobaczymy, który szybciej pojedzie.
Dobra, obracamy się, teraz kolega jest tutaj w drugą stronę. W drugą stronę jedziemy, w drugą stronę, obracamy się.
Ale cisza, proszę. Pole, z którego ścielnią zboże, rży niech po nim, gdy się spłoszą, wywieź dla zwierząt zoo. Pole, z którego ścielnią zboże, rży niech po nim, gdy się spłoszą, wywieź dla zwierząt. Pole, z którego ścielnią zboże, bardzo dobrze. Teraz Filip, kto to jest pesymista? Kto to jest pesymista? Ciszej.
Przeciwieństwo optymisty.
No, przeciwieństwo optymisty, okej, ale co takiego ma pesymista? Jak postrzega świat? No już tak,
Tak źle.
Źle, tak, źle, bardzo ładnie zachowuje.